Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Marcin Podlacki, a dziś w rozmowie moim i Państwa gościem będzie analityk Piotr Kuczyński. Dzień dobry, panie Piotrze.
Dzień dobry Państwu.
Panie Piotrze, kiedy ostatnio rozmawialiśmy, to było jeszcze przy okazji prognoz na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, gdzie rozmawialiśmy o tym, co może się wydarzyć na rynkach. Nie będziemy tych prognoz oczywiście weryfikować, bo to bez sensu, dopiero jedna dwunasta roku można powiedzieć za nami. Natomiast chciałbym, abyśmy dzisiaj podyskutowali o sytuacji, którą obecnie na rynkach obserwujemy. Bardzo mocny WIG dwadzieścia. Udało się odrobić już praktycznie całe straty, które miały miejsce w styczniu. No i jesteśmy na dobrej drodze, aby ponownie przetestować to górne ograniczenie kanału spadkowego kilkunastoletniego.
No tak, taka jest prawda. W tej chwili, jak widzę, rozmawiamy, jest dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt, w związku z tym zostało około jednego procenta do szczytu grudniowego. No oczywiście tego kanału, trzynastoletniego kanału trendu spadkowego zostało też czterdzieści punktów maksimum, a może nawet mniej, więc jest sytuacja całkiem niezła. To jest ciągle to samo, to, to jest stały trik zagranicy. Oni atakują, prowadzą indeks bardzo szybko, indeksy do góry, a wspomnijmy również, że M WIG dwadzieścia, M WIG czterdzieści parę chyba przedwczoraj ustanowił nowy rekord wszechczasów i teraz go ciągle poprawia. Więc to też warte odnotowania. Więc zagranica właśnie tak robi, że atakuje, prowadzi szybko do góry, potem odpuszcza, no i odpuszczenie widzieliśmy w styczniu. No, w pewnym momencie WIG dwadzieścia tracił od tego szczytu grudniowego osiem i pół procent. Niewątpliwie zostało zasiane zwątpienie, no i o to właśnie chodziło. Jeżeli zasiane jest zwątpienie, to jest pora na atak, bo wtedy można dużo akcji kupić. Ten atak, wstępny atak był we wtorek, we wtorek trzydziestego, to takie tam zero przecinek sześć procent chyba tylko było wzrostu. A w środę, kiedy rynki, tak zwane rynki bazowe, czyli powiedzmy Niemcy, Xetra DAX, C A C czterdzieści we Francji, czy już przece-, czy przecena w Stanach Zjednoczonych, chociaż ona z nieco innych powodów wystąpiła, to wtedy nastąpił prawdziwy atak, bo wtedy szczególnie dużo akcji można było kupić i wtedy mieliśmy wzrost o dwa procent. Wczoraj lekka poprawka, nieco powyżej jednego procenta wzrostu, a teraz jak widzimy prawie dwa i pół procent. Czy to się utrzyma, to się zobaczy, bo czekamy również na dane z amerykańskiego rynku pracy, chociaż ja twierdzę, że te dane nie mogą zaszkodzić obozowi byków.
Do danych ze Stanów Zjednoczonych przejdziemy, tylko spróbujmy tak po kolei sobie sytuację na rynkach omawiać. Mam takie wrażenie, że ten impuls wzrostowy na WIG dwadzieścia został po trochu zainicjowany ze strony właśnie M WIG-u, bo najpierw tam dobre wyniki X T B i później przede wszystkim I N G Bank Śląski, który raportował naprawdę niezły ostatni okres sprawozdawczy, co dało trochę paliwa też wydaje się całemu sektorowi bankowemu, bo te największe banki dopiero wyniki będą publikować, a w Polsce no, bez banków nie ma hossy, jak to się mówi, i ten trzydziestopięcio mniej więcej procentowy wpływ pięciu banków z WIG dwadzieścia jest tutaj bardzo wyraźny.
Jest bardzo wyraźny, ale ja nie przeceniałbym wyników. Naprawdę nie przeceniałbym wyników. Liczy się napływ pieniądza przede wszystkim, a, a to, jak mówię jeszcze raz, w środę, w środę trzydziestego pierwszego stycznia widzieliśmy bardzo dokładnie cały świat na minusach, no może nie cały świat, ale większość obserwowanego świata. Złoty bardzo mocny, bardzo się umacniał i WIG dwadzieścia bardzo mocno do góry. Naprawdę, niech pan nie przecenia wyników. Owszem, to pomaga, jasne, to pomaga. Ja nie powiedziałem, że nie, bo za chwilę jeszcze pan powie, że to Obajtek wywołał <laughs> tą hossę.
Do tego tematu jeszcze przejdziemy.
Ja wiem, na pewno. No ale ja twierdzę, że to było wcześniej zaplanowane, było oczywiste, że zagranica w pewnym momencie uderzy i to uderzy w takim momencie, w którym my się tego spodziewać nie będziemy.
Tutaj, żeby była jasność, to nie jest tak, że ja twierdzę, tylko po prostu stwierdzam to, co twierdzę, że tak uważam, tylko stwierdzam to, co można było zaobserwować na podstawie zachowania rynków, ale oczywiście też, no jak wszyscy to widzieliśmy, inwestorzy przecież obserwowali od dziesiątego października, tydzień przed wyborami mniej więcej ruszył WIG dwadzieścia i zatrzymał się dopiero w okolicy dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt, do której teraz mniej więcej już udało się powrócić. No a skoro już pan Obajtek wywołany do tablicy, przed nami w nowym tygodniu wybory, znaczy wybory, no poznamy podczas walnego zgromadzenia Radę Nadzorczą nowego prezesa bądź prezeskę Orlen. Jeszcze nie wiemy, jak to ostatecznie będzie wyglądać. Czy Pana zdaniem te zmiany mogą istotnie wpłynąć na postawę walorów tej najdroższej spółki, patrząc na kapitalizację na całej giełdzie papierów wartościowych?
Mogą, ale nie wiadomo w którym kierunku. <laughs> Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze wiemy, że odejdzie pan Obajtek, prezes Obajtek, no to wiemy o tym od, według mnie od godziny dwudziestej piętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli od zakończenia wyborów. Wiemy, że, że, że pan Obajtek odejdzie, to było oczywiste. I wtedy był prawdziwy, prawdziwy wzrost P K N u, cen akcji P K N u z tego powodu osiem i pół procent, przypominam, wtedy, szesnastego października, w poniedziałek.
Teraz no to są już popłuczyny, bo wszyscy przecież od dawna wiedzą od tego szesnastego października, że Obajtek odejdzie. No to jest jasne, więc ileż razy można dyskontować to samo. To po pierwsze. Po drugie, yy, następca. No i, i myślę, że pan nie wie, kto będzie następcą. Ja na pewno nie wiem.
Myślę, że nikt nie wie jeszcze.
O, widzi pan, nikt nie wie. No więc skoro nikt nie wie, to nie nam mówić, co ten następca zrobi, kiedy nie wiadomo, kim on będzie. Jednak kimkolwiek on nie będzie, gdyby był beznadziejnym prezesem, czy gdyby był geniuszem prezesem, to wynik zobaczymy za kilka kwartałów, no bo P K N Orlen czy Orlen w tej chwili już tylko, to jest potężny okręt, to jest coś, to jest lotniskowiec, którego żeby kurs zmienić, to trzeba dużo, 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 dużo czasu. Jeżeli ktoś kupuje przez to, to że Obajtek odszedł, a będzie następny i za chwilę coś się strasznie zmieni w Orlenie, myślę, że się myli. A poza tym może się zmienić równie dobrze na niekorzyść. Można, bo ja nie wierzę w anulowanie fuzji z, z Lotosem. To jest według mnie tak nieprawdopodobne, że chyba... Bo oczywiście politycy może, mogą o tym mówić, ale z punktu widzenia czysto ekonomicznego, gospodarczego jest to nierealne. Kary byłyby zbyt duże. Nie, nie, nie. No, jeszcze zadarlibyśmy z Aramco, czyli z Arabią Saudyjską. Nie opłaca nam się to.
Ten scenariusz mhm, pomijamy.
Ale, ale, ale wyodrębnienie P G N I G czy Energii, dlaczego nie? Więc jeżeli ktoś wymyśli, że na przykład tylko P G N I G wyodrębni z powrotem, stworzy osobną, znaczy wróci do osobnej spółki, to zyski Orlenu gwałtownie <laughs> spadną, no i wtedy może być zupełnie inny efekt. Także nie wiemy, co będzie, nie wiemy, jaka to będzie, co jest planowane dla Orlenu, jak, jaka strategia będzie rozwoju tej olbrzymiej spółki. Wiemy na pewno, że pozbędą się prasy. No to według mnie jest więcej niż pewne. To, to założyłbym się o każdą sumę, że nie, prasy się pozbędą. No ale prasa to chyba ich tylko obciąża, a nie, a nie dodaje.
No więc właśnie.
No właśnie. Zyski dodają P G N I G bardzo dużo i Energa.
No a jeżeli jeszcze jesteśmy przy, przy Orlenie, bo no, temat, temat wydzielenia Lotosu to, to tutaj raczej bym zostawił, natomiast jest jeszcze taki temat, który był ostatnio dosyć mocno komentowany w mediach w momencie, gdy pojawiła się informacja o tym olbrzymim odpisie na poziomie mniej więcej piętnastu miliardów złotych, aby finansować zamrożenie cen energii. Czy Pana zdaniem jest jakakolwiek szansa, że wybór nowego prezesa czy też prezeski Orlenu może skutkować w niedalekiej przyszłości modyfikacją, zmianą strategii spółki, która zakładała tę wysoką dywidendę na przyszłe lata i na przykład rezygnację z tej dywidendy lub jej zmniejszenie na poczet jakichś inwestycji?
Nie wydaje mi się. Znaczy, byłbym się bardzo dziwił, gdyby tak było. O tak mogę powiedzieć, bo to już zostało przełknięte przez rynek, przez inwestorów, przez fundusze inwestycyjne, skarbowi państwa, budżetowi te pieniądze są potrzebne, nam też są potrzebne. Mówię o Polakach, dlatego że to odciąży nasze rachunki za elektryczność, bo to po to miało być zdjęte to, zdjęte to czternaście miliardów złotych z zysku Orlenu, żeby pomóc w, w tej tarczy anty, anty, no nie, ona nie jest antyinflacyjna, ale jest tarcza, która ma chronić portfele przed wzrostem cen energii. Długie, długie sformułowanie, ale bardziej prawidłowe niż tarcza antyinflacyjna. Więc wątpię, wątpię.
Mhm. Jasne. Jakby nie będę już dopytywał o takie ogólne podejście, jakie, jakie Pan ma do polskich akcji, bo tutaj, no skoro wróciliśmy dopiero do poziomów sprzed miesiąca, to raczej, skoro wtedy mówił Pan, że raczej te akcje są tanie, no to teraz podejrzewam, że ta percepcja się nie zmieniła, chyba że się zmieniła.
Nie, nie zmieniła się.
Nie zmieniła się.
Może tylko, mogę tylko powiedzieć, że martwi mnie jedna rzecz, bo, bo wie pan, to jest fajnie wszystko wygląda, bo wzrost gospodarczy powinien być naprawdę bardzo solidny. Są tacy, którzy mówią, że będzie powyżej trzy i pół procent P K B w tym roku. Ja trzymam się tego zdania również, znaczy popieram ich zdanie, że, że te, te, to optymistyczne zdanie. W związku z tym ten rozwój gospodarki będzie bardzo szybki. Wzrost płac wszędzie widoczny, prawda? Minimalna dwadzieścia procent, trzydzieści procent nauczyciele, dwadzieścia procent budżetówka, to pchnie inne płace do góry, czyli popyt wewnętrzny gwałtownie wzrośnie. To będzie jeden z silników nakręcających wzrost. Drugi, ten bardziej sensowny, bardziej istotny, bo to właśnie inwestycje podkręcają na dłuższy czas wzrost gospodarczy, a nie popyt wewnętrzny, to właśnie będą inwestycje. One się będą rozkręcały w miarę napływania środków unijnych i działań rządu, który będzie chciał bardzo szybko rozkręcić inwestycje. Mamy drugi silnik. Brakuje nam tylko trzeciego, czyli eksportu, czyli żeby nam się zaczęli Niemcy wygrzebywać ze swojej recesji. Jeżeli się wygrzebią, mówi się o drugiej połowie roku, no to po, po, pojawi się, no może nie trzeci, ale połowa silnika. Będziemy mieli dwa i pół silnika. Naprawdę trudno być pesymistą. I dlaczego, wracam do początku, dlaczego mnie to martwi? No bo wszyscy tak mówią. Naprawdę, ja nie spotkałem analityka, nie spotkałem zarządzającego, który mówiłby inaczej. I to jest smutne, bo jeżeli wszyscy coś mówią na rynkach finansowych, to prawie zawsze tak nie jest.
No, jeżeli chodzi o to podejście do polskiej giełdy, przyznam szczerze, że ostatnio, kiedy zjechaliśmy z WIG dwadzieścia gdzieś w okolice dwieście sześćdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt, to ja już zacząłem dostrzegać takie komentarze wróżące krach na giełdzie. Już te nastroje spekulantów się powoli zmieniały, ale no z drugiej strony kupujący skorzystali wtedy.
No i o to chodziło zagranicy. To wracamy do punktu pierwszego, którego zacząłem. Oni specjalnie robią taki układ. No, walą do góry, leci, leci, leci do góry, potem odpuszczają i za-, podpierają się tak od jak ja w tej chwili i mówią, no to sprawdzimy, jak długo wam cierpliwości starczy. Kiedy zaczyna, zaczniecie opowiadać o, o końcu, o krachu, o, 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 o bessie i tak dalej, i tak dalej. No to wystarczyło osiem i pół procent, żeby, jak pan powiedział, ja tego nie widziałem, staram się nie czytać innych ocen. W każdym razie rzeczywiście się pojawiły już takie wieszczące, nie wiadomo co, prognozy, no to był akurat idealny moment, żeby uderzyć. No i tak się stało.
Patrząc na tę dużą zmienność na początku roku na giełdzie papierów wartościowych, dostrzegaliśmy też oczywiście ruchy na parkietach zagranicznych, które aż tak dużej zmienności może nie pokazywały, ale pokazywały relatywną siłę. Kilka już sesji było takich, gdzie S and P poprawiał swój szczyt historyczny, a ten z uwzględnieniem dywidend, no to już dużo wcześniej na tym najwyższym punkcie był. DAX puka do tych siedemnastu tysięcy punktów, no tam dosłownie kilku punktów brakuje, nawet nie wiem, czy teraz w trakcie naszej rozmowy, w trakcie nagrania DAX już historycznego szczytu nie pokonał, więc zagranica jest mocna. Czy o zagranicy, no weźmy choćby Stany Zjednoczone, gdzie indeksy są bardzo mocno zbudowane przede wszystkim przez te duże technologiczne spółki. Czy w przypadku właśnie S and P, Nasdaqa, tam możemy mówić, że akcje nie są tanie, tylko są już drogie i ta korekta może nam się przydarzyć?
Akcje są bardzo drogie, no to nie ulega żadnej wątpliwości. Jeżeli chodzi o niemiecki rynek Xetra DAX, no to <laughs> no cóż, jeżeli jest, gospodarka jest w recesji, a, a Xetra DAX bije rekordy, to coś tu nie gra, <laughs> prawda? No i to, to, to ewidentnie stawia duży znak zapytania, no ale okej, no. Jak powiedziałem, liczą się niestety niekoniecznie fundamenty, a napływy kapitału. Widać, napływy kapitału są takie, jakie, jakie widzimy. Nie, inflacja spowodowała również, że ludzie chętnie szukali innych form inwestycji niż normalne lokaty. No i, i to też po, po, pogoniło indeksy. Jeżeli zaś chodzi o Stany Zjednoczone, no to tam mamy tą y, wspaniałą siódemkę, jak, jak to Amerykanie nazywają.
czyli najle- firmy z Nasdaqa, pierwsze siedem firm Nasdaqa największych, które ciągną cały rynek, praktycznie cały rynek i S and P pięćset również, tam chyba te siedem firm, nie pamiętam dokładnie ile, bo to się zresztą zmienia, ale to odpowiada chyba za około trzydzieści parę procent.
Tak, tak, około tego. Mhm.
No, no S and P pięćset, pięćset firm. W związku z tym, no wiecie Państwo, to wszyscy zwracają uwagę na to, że to jest bardzo wąska hossa, ograniczona do kilku, kilkunastu spółek, przede wszystkim tych, które są zaangażowane w budowanie, tworzenie, rozwijanie sztucznej inteligencji. I to z nami pozostanie, to nie ulega żadnej wątpliwości, przy czym w którymś momencie powinna się jakaś większa korekta pojawić, no bo w każdej hossie są korekty, ale hossa związana ze sztuczną inteligencją z nami zostanie na lata, nie na miesiąc, nie na dwa, nie na rok, na nie wiem ile lat, bo to nie jestem, nie, nie potrafię zgadywać, ale na razie zanosi się na to, że to zostanie z nami na, naprawdę na lata. Kiedy się pojawi korekta jakaś na rynku, nie wiem, bo bardzo ładnie się zapowiadała korekta, kiedy to pojawił się Jerome Powell pierwszego, prawda? Nie, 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 trzydziestego pierwszego, trzydziestego, trzydziestego pierwszego.
Środa trzydziesty pierwszy.
trzydziestego pierwszego na y, konferencji prasowej. No i on brzmiał tak, jak brzmi, mieć teoretycznie powinien, wszyscy tego oczekiwali, że będzie bardziej nieco jastrzębi niż w grudniu, dlatego że wszyscy jego koledzy przez kolejne tygodnie mówili, że nie, nie, nie spodziewajcie się szybkich obniżek stóp, więc spodziewano się, że lekko zaostrzy to, co było wliczone w koszty, w ceny, nikt się tym specjalnie nie przejmował, ale on spuścił bombę. Spuścił pewnego rodzaju bombę, bo powiedział, że obniżka stóp w marcu jest unlikely. Można sobie tłumaczyć jako mało prawdopodobna, drugie znaczenie tego słowa jest nieprawdopodobna, więc to tak czy inaczej bardzo mało prawdopodobne jest, że obniżymy stopy w marcu, a rynek do tej pory zakładał, że to prawie pewne jest, prawda? No i dlatego nastąpiła ta przecena właśnie, właśnie trzydziestego pierwszego. Nasdaq chyba stracił dobrze, no ponad dwa i pół procent, S and P pięćset też dobrze stracił. No i wydawało się, że, że tym Powell rzucił ten, polał tą zimną wodą głowę inwestorów i że to się uspokoi i przerodzi się w jakąś korektę. No i co? No już wczoraj, już wczoraj prawie półtora procent do góry, z niczego praktycznie indeksy wzrosły. Rentowności obligacji nadal spadają, spadają. Mimo tego ostrzeżenia, one podczas tego ostrzeżenia spadały, wczoraj też spadały. Także można powiedzieć, i to były nawet tytuły w Bloombergu, że rynek, inwestorzy nie wierzą w to, co mówi Powell, co wydaje mi się naprawdę dużym błędem. Zresztą zobaczymy, co powie w niedzielę, bo to jest taka ciekawostka. W niedzielę jest taki program sixty Minutes, sześćdziesiąt minut w C B S, stacji C B S i on tam ma się prezentować pewnie przez te sześćdziesiąt minut, jak myślę, i ma mówić na temat podwyżek stóp, gospodarki, inflacji i tak dalej. Więc zobaczymy, czy nie chluśnie znowu zimną wodą. To ja, ja, ja bym to zrobił na jego miejscu, bo jak widzę, że rynek mi nie wierzy, to muszę zrobić wszystko, żeby zaczął wierzyć, prawda, jak jestem szefem tak potężnego banku centralnego. No ale czy to zrobi, tego nie wiem. W każdym razie zniknęła.
Mhm.
No a teraz te wyniki, które były, bo poprzednie raporty kwartalne publikowane w dzień przed konferencją Powella, no były słabiuteńkie. Alphabet rozczarował, czyli Google, rozczarował A M D, producent półprzewodników. Wcześniej jeszcze, parę dni wcześniej Intel rozczarował, więc to wyglądało bardzo słabo. Tylko Microsoft zadowolił. Wydawało się, że jesteśmy na najlepszej drodze do korekty. No ale wczoraj pojawiła się następna trójca. No i co prawda Apple niby, niby troszkę rozczarował i po sesji, w sesji w handlu posesyjnym cena akcji spadła ponad trzy procent. No ale Meta, czyli Facebook, no znakomite wyniki, znakomite perspektywy, dywidenda piętnaście, piętnaście procent do góry po sesji.
Pierwsza w historii dywidenda.
piętnaście procent. No to przecież coś niezwykłego wręcz. No i Amazon, no może nie piętnaście, połowę tego, siedem procent do góry po wynikach. Czyli dzisiaj widzimy w tej chwili kontrakty na Nasdaq jeden procent do góry. Najprawdopodobniej S and P pięćset może dzisiaj ustanowić jakiś nowy szczyt. Jest to, jest to całkiem prawdopodobne. Także no, trudno te byki amerykańskie pokonać. To jest zawsze trudno, żeby zamienić ich straszliwie bycze nastawienie, nastawienie, ja nie mówię, że na, na bessę, ale na korektę, to jest naprawdę zawsze trudna praca i w tej chwili ona tak wygląda, że te spółki ciągną do góry, jeszcze rynek czeka na koniec lutego, na wyniki Nvidii, no to to już pewnie też będzie jak, jakiś szał, no ale o tym będziemy mogli mówić dopiero za miesiąc.
Dokładnie, jak te wyniki się, jak te wyniki zostaną opublikowane. Ja nawet teraz spojrzałem, w handlu przedsesyjnym Meta już ponad siedemnaście procent na plusie.
No właśnie, no właśnie.
Nowe historyczne szczyty. Już zresztą byliśmy praktycznie na szczytach, bo one były w okolicach czterystu dolarów, a tutaj być może wystartujemy powyżej czterystu sześćdziesięciu. Ja tutaj, drodzy widzowie, też w momencie, gdy pan Piotr mówił o Jeromie Powellu, pokazywałem, jak to wyglądają obecnie prawdopodobieństwa, rozkład prawdopodobieństwa na marcowe posiedzenie. No i tutaj utrzymanie stóp procentowych sześćdziesiąt trzy i pół procent, trzydzieści sześć i pół procent szans, że stopy zostaną obniżone, więc cały czas jeszcze tutaj te, ten dystans jest zachowany. Natomiast
Czyli mówiąc to, co mówiłem, że rynek nie wierzy Powellowi. Po prostu, po prostu nie wierzy.
jeszcze nie wierzy, dokładnie, ale bliżej posiedzenia, kto wie.
A wie pan, jaki jest, teraz dlatego się trochę szamotałem z klawiaturą i z tym, wie pan, jaka jest cena na zysk Facebooka? Cena na zysk, no nie, nie, niech pan nie zgaduje, bo nie ma po co. Cena na zysk przed tą podwyżką to jest trzydzieści pięć. Po podwyżce o piętnaście powiedzmy procent to będzie około czterdzieści. Usprawiedliwiona jest gdzieś koło siedemnastu, osiemnastu, no może dwadzieścia. Inaczej mówiąc, Facebook jest dwa razy, za, jest o sto procent za drogi, ale co z tego? No, <laughs> napływy kapitału, to nie liczą się same fundamenty i, i, i nie to, że czterdzieści lat trzeba czekać, żeby odrobić <laughs> te ceny, ale, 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 ale napływ kapitału. Ludzie chcą kupować, to kupują.
Ale też z drugiej strony, jaką wypłatę zaserwuje sobie Mark Zuckerberg, otrzymując tak olbrzymią dywidendę ze swoich akcji w sumie.
No tak, ktoś tam liczył, że ileś tam milionów co tydzień, czy tam co kwartał. Nie, nie, nawet nie starałem się zapamiętać.
Jasne. To jeszcze tak na koniec, żeby spiąć z klamrą, klamrą tę naszą dyskusję, bo kilka wątków poruszyliśmy. Wątek giełdy papierów wartościowych, trochę wątek polityczny, trochę za granicę. Czy Pana zdaniem jest realna szansa w dalszym ciągu na tę korektę na rynkach jeszcze w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego, korektę spadkową? I czy jest realna szansa na to, że ta korekta dotknie także naszej polskiej giełdy papierów wartościowych ponownie, czy też ta korekta już jest za nami?
To są w sumie dwa pytania. Pierwsze, jeżeli chodzi o pierwszy kwartał, no to ja na razie nie widzę powodu, żeby zmieniać zdanie.
Tak.
Nie widzę powodu, bo mówiliśmy w ogóle w Ksylionie, że w pierwszym kwartale jakąś korektę rzędu dziesięć procent zobaczymy. Nie bez, tylko jakąś korektę zobaczymy, tylko na razie niestety ja nie widzę niczego, co mogłoby ją spowodować. Może pojawia się taki maleńki znaczek zapytania, on się w ostatnich dniach pojawił. Zaczął się powoli przebijać, ale jak widać specjalnie to rynkom nie grozi w tej chwili. To znaczy znowu pojawiło się coś, co męczyło rynek, kiedy to było, chyba wiosną dwudziestego trzeciego roku. No nie wiem, trzeba byłoby to przypomnieć sobie, kiedy to było. To znaczy problemy banków regionalnych w Stanach Zjednoczonych.
To okolice marca bodajże ubiegłego roku.
No więc właśnie, więc y, tak, no i więc w ostatnich dniach dwa banki tam zaliczyły spadki po dwadzieścia do trzydziestu procent ceny akcji dziennie, dziennie, z powodu tego, że mają straty na kredytach udzielanych na nieruchomości komercyjne. Nieruchomości komercyjne w Stanach bardzo tanieją. Więc tam może się coś rodzić, co spowoduje korektę, no ale to tylko taki maleńki znaczek zapytania. Innego łabędzia czarnego ani szarego na razie nie widzę. Drugie pytanie, czy gdyby pojawiła się korekta na, w Stanach, to będzie szkodziło naszemu rynkowi? Tak, będzie szkodziło, bo no owszem, nasz rynek potrafi jeden dzień, dwa dni nie patrzeć na to, co się dzieje w Stanach, no ale dwóch tygodni nie wytrzyma. Więc może się to wtedy zamienić na przykład w trend boczny albo delikatnie spadkowy. Nasz rynek powinien być w dalszym ciągu silny. Nie jest to sytuacja Chin, kiedy to w, na początku zeszłego roku czekaliśmy na wspaniałe ruszenie Chin po obłędnej polityce zero COVID, a okazało się to zupełnym niewypałem i indeksy wzrosły, a później się zwaliły i teraz spadają i spadają i spadają. Te nadmierne oczekiwania okazały się być nietrafione. W naszym przypadku ja nie widzę, co mogłoby zakłócić polskie, polskie, polski wzrost gospodarczy. No nie mówmy, nie, nie, nie sięgałbym do geopolityki, do jakichś wojennych rozwiązań, bo one według mnie są totalnie nieprawdopodobne.
Znaczy to zawsze będzie jakiś argument w dyskusji, no tylko ileż razy można powtarzać coś, co właśnie ma tak niewielką rację bytu, tak, tak małe prawdopodobieństwo zaistnienia, że, że po prostu nie warto o tym mówić. Panie Piotrze, jeszcze tak dosłownie minutka, bo mm, zahaczył Pan o temat Chin. E, niedawno, to jest kwestia kilku dni, może tygodnia, pojawiła się ta informacja o możliwym pakiecie wsparcia dla chińskiej giełdy, też możliwa w ogóle blokada rozgrywania pozycji na spadki. E, impuls pojawił się kilka lepszych sesji na Shanghai Composite, Hang Seng, ale już wraca, w zasadzie wracamy do testowania dołków z października dwudziestego drugiego.
No tak właśnie było i to jest przerażające, bo oczywiście co zrobiono? Chińskie władze powiedziały, że spółki te z offshore, państwowe spółki spoza kontynentu za trzysta miliardów dolarów będą kupowały akcje spółek, które są na kontynencie. No, no wie pan, no to coś niesamowitego. No prawie tak jak Bank Japonii, który kupuje E T F-y japońskie, wspierając giełdę japońską. I co? No i to, co pan powiedział. Aha, jeszcze potem powiedzieli rzeczywiście, poprosili łagodnie fundusze, żeby przestały grać na krótko na akcjach. Takie życzenie łagodne władz chińskich to może być rozkazem, właściwie jest traktowane jako rozkaz. Co potem zrobili? Potem ograniczyli dostępność pożyczania akcji pod grę na krótko, to był następny ruch. Potem ograniczyli, ograniczyli rezerwy obowiązkowe dla banków, ograniczyli wielkość tych rezerw obowiązkowych dla banków i to, co pan powiedział, dwie, trzy sesje Shanghai Composite i, i Hang Seng dziesięć procent do góry i teraz już nic z tego nie, następne kilka dni i nic z tego nie było. Po prostu nic nie jest w stanie zahamować tych straszliwie negatywnych nastrojów. Nawiasem mówiąc, tak negatywne nastroje, aż się proszą o to, żeby powiedzieć, przesadzacie i, i ruszyć w drugą stronę. Ale na razie ja sygnału kupna nie widzę, a póki ten nóż nie wbije się w ziemię, to jak mówi przysłowie giełdowe, nie ma co go łapać, bo można się pokaleczyć.
Czekamy, co przyniosą kolejne tygodnie, miesiące. Będzie na pewno ciekawie, będzie się działo. Bieżącą sytuację skomentowaliśmy. Bardzo dziękuję. Przypomnę, moim Państwa gościem był pan Piotr Kuczyński. Panie Piotrze, dziękuję za poświęcony czas i standardowo najlepsze życzenia, dużo zdrowia i do usłyszenia przy okazji kolejnych nagrań.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, na razie.
Do widzenia.